Nowe stworzenie to też nowe jedzenie. Dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem słowo daje dziś w wersji espresso jednowątkowo krótko i na temat. Nie, nie, to nie jest tak, że poświątecznie od tematu jedzenia odkleić się nie mogę. Chodzi o Ewangelię Mateusza, rozdział czwarty, gdzie czytamy, że uwaga, nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Nauczanie Jezusa i w ogóle wszystko, co działo się też wcześniej, dlatego że to jest nawiązanie do, do słów z Księgi Powtórzonego Prawa, więc wszystko, co działo się wcześniej w Starym Testamencie, teraz w kontekście nowego stworzenia nabiera nowego wymiaru. I możemy podejść do tego bardzo praktycznie, dlatego że przez mękę, śmierć i zmartwychwstanie Jezusa teraz jest szansa, aby każdy, kto uwierzy, zaczął żyć życiem właśnie nowego stworzenia w Jezusie. I teraz ym, to jest taka Boża zasada, że nie samym chlebem żyje człowiek. Nie chodzi tylko o życie fizyczne, biologiczne, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Boga. Więc jako nowe stworzenie y, mogę i muszę przykładać do tego szczególne znaczenie, jeżeli chcę żyć tym nowym życiem. Cały czas to życie jest podtrzymywane, jest sycone, jest napędzane, y, karmione właśnie słowem. Piękne to bardzo proste porównanie, piękne i proste, przemawiające do nas. Nie samym chlebem żyje człowiek. Wiem, wiem, że żyjemy w czasach dietetycznych i tak dalej, ale chodzi o takie proste podejście, że nie żyję tylko tym, co fizyczne, ale żyję każdym słowem, które pochodzi z ust Boga. Więc jako nowe stworzenie ja zabiegam, staram się, czasami walczę o to, żeby Słowo Boże było w moim życiu obecne. Wyrabiam nawyki, planuję. Tak wygląda moje życie, że zastanawiam się, kiedy następnego dnia będę miał te przestrzenie, żeby spotkać się z Chrystusem w Jego Słowie, żeby pozwolić Mu mówić do mojego życia, żeby On przez swoje Słowo mógł robić w moim życiu to, co uznaje za słuszne. Zobaczcie, że w tym okresie po niedzieli wielkanocnej, gdy czytamy, o opi- czytamy opisy spotkań Jezusa z ludźmi, ten wątek słuchania Słowa Bożego i tego, że Jezus ożywia to Słowo, objawia, oświeca umysły, jest, jest bardzo obecny. Gdy uczniowie idą do Emaus, Jezus po drodze tłumaczy im Pisma. I oni mówią potem, że, że, że serca im płonęły, gdy tłumaczył nam Słowo. Potem w, we fragmencie, który mamy z Dziejów Apostolskich z trzeciego rozdziału, po uzdrowieniu chromego przez Piotra i Jana, Piotr przemawia i mówi między innymi, odwołując się do Starego Testamentu, że będzie posłany prorok, Zbawiciel, Słuchajcie Go we wszystkim, co wam powie. Mamy słuchać, słuchać, a potem być posłusznym Chrystusowi. A gdy Chrystus, to jest, czytamy we fragmencie z Łukasza z dwudziestego czwartego rozdziału, gdy Chrystus staje między uczniami i mówi pokój wam, uspokaja ich tym słowem, ale jednocześnie oświeca ich umysły, aby rozumieli Pisma. Takie jest zadanie Ducha Świętego. To już też niedługo będziemy sobie przypominać, jaka jest cudowna rola Ducha Świętego. Ale walcz dzisiaj o to, zadbaj o to, żeby spędzić czas ze Słowem, żeby pozwolić Panu odpakować to Słowo w swoim życiu, aby ono rozbłysło swoim blaskiem i wniosło do twojego życia to, co Bóg uważa za słuszne, za potrzebne. Nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Boga. Przyjmijmy na nowo tę zasadę. Tyle na dziś. Jeśli podobało Ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw komentarz, polubienie lub udostępnij je. Niech się niesie dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem, a my widzimy się przy kolejnej okazji.